Jeszcze kilka lat temu byłem w bardzo trudnej sytuacji. Nie miałem pracy oraz pieniędzy, mój wieloletni związek dobiegał końca, a ja chodziłem do psychologa w darmowej poradni w małym mieście. Wstydziłem się swojego życia i byłem bliski poddania się. Dzisiaj wszystko wygląda zupełnie inaczej. Z mojego okna widzę zamek na Wawelu w Krakowie i dzięki mojej jednoosobowej firmie żyję już całkowicie na własnych zasadach. Etat w restauracji rzuciłem ponad półtora roku temu i była to zdecydowanie najprzyjemniejsza chwila w moim życiu. Książka Od kelnera do milionera pokaże Ci, że Ty też jesteś w stanie zrealizować wyznaczone sobie cele oraz poprawić każdy aspekt swojego życia. Dowiesz się, jak zmienić pracę na lepszą, rzucić etat, otworzyć własną firmę, więcej zarabiać, podnieść się po trudnych chwilach i odnaleźć swoje miejsce. Jest to książka dla każdego, w której znajdziesz wiele rad biznesowych, całą masę inspiracji do działania oraz przy okazji będziesz się świetnie bawić podczas czytania, ponieważ poznasz mnóstwo ciekawych historii i dowiesz się nawet, co kelner w restauracji wrzuca gościom do jedzenia, jeżeli oni kradną mu napiwki. Moim celem było napisanie bardzo wartościowej książki, która równa się z najlepszymi tytułami na świecie i która pomoże Tobie zażądać od życia czegoś więcej. Mój cel został osiągnięty i teraz czas na realizację Twoich marzeń. Zapraszam do lektury. Tomasz Micherda.